Witajcie, moi mili. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś szóstego sierpnia. Posłuchajcie słów świętego Ojca Pio, które kierował do siostry Rafaeliny. Jeśli chce żyć zgodnie z duchem Jezusa Chrystusa, chrześcijanin powinien się wystrzegać wszelkich wad. Wszystkie wady i wszystkie grzechy tworzą starego człowieka, człowieka ziemskiego, człowieka cielesnego. Apostoł chce, żeby chrześcijanin wyzbył się tego człowieka. Odrzućcie starego człowieka z jego uczynkami. Zatem chrześcijanin zmarły i zmartwychwstały z Jezusem przez chrzest powinien zawsze się odnawiać i doskonalić w kontemplacji prawd wiecznych i planów Bożych. Krótko mówiąc, powinien odtwarzać w sobie podobieństwo do tego Pana, który go stworzył. Do tak wielkich rzeczy zobowiązuje nas chrześcijańska doskonałość. Do tego zachęca nas apostoł w tych tak niezwykle mądrych słowach. Przyoblekliście się w nowego człowieka, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga, na obraz tego, który go stworzył. Kimże jednak jest ten nowy człowiek, o którym mówi apostoł? Jest to człowiek uświęcony przez chrzest, który zgodnie z zasadami uświęcania się powinien żyć w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Tak więc my, chrześcijanie, nośmy w sobie podwójne podobieństwo do Boga przez naturę, jako obdarzeni umysłem, pamięcią i wolą, oraz przez łaskę, jako uświęceni w chrzcie, który odciska w nas najpiękniejszy obraz Boga. Tak, moja droga, łaska uświęcająca w ten sposób odciska w nas obraz Boga, że stajemy się bogami przez uczestnictwo. Posłużę się tu przepięknym sformułowaniem świętego Piotra.
Abyście się dzięki nim stali uczestnikami boskiej natury. Widzisz, moja siostro, jak wielka jest nasza godność. Jesteśmy wielcy, pod warunkiem jednak, że zachowujemy łaskę uświęcającą. Niestety, jak wstrętni się stajemy, kiedy tę łaskę tracimy. Wstrętniejsi, powiedziałbym, niż polne zwierzęta. W wyniku grzechu wszystko znika. Wszystko zostaje przekreślone. Kochani, życzę miłego dnia. Kochajmy się, miłujmy się, miłujmy Boga naszego. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia jutro. Żegnam. Pa.